Bolą Cię barki, szyja i głowa? Dużo czasu spędzasz przed komputerem, telefonem czy nad książką? Prawdopodobnie nie zwracasz na to uwagi, ale Twoje mięśnie karku i obręczy barkowej bez przerwy pracują, utrzymując głowę w pochylonej pozycji. Podobne dolegliwości mogą odczuwać również osoby żyjące w ciągłym stresie, a także zasypiające w niewygodnej pozycji. Jedną z najlepszych metod radzenia sobie z takimi dolegliwościami jest masaż. Dzień dobry, nazywam się Jacek Wierzbicki, jestem masażystą i dzisiaj przedstawię Wam masaż klasyczny karku i obręczy barkowej. Oczywiście można go wykonać w pozycji leżenia na brzuchu przy okazji masażu grzbietu, który zaprezentowałem w poprzednim filmie. Natomiast znacznie wygodniej jest wykonać go w pozycji siedzącej pacjenta na klęczniku. Mamy do tego taki specjalny klęcznik, który umożliwia dobre rozluźnienie zarówno szyi, obręczy barkowej, kończyn górnych, jak i podparcie tułowia. Zaczynamy jak zawsze od sprawdzenia stanu skóry, sprawdzenia temperatury, podobnie jak robiliśmy to w masażu klasycznym grzbietu, i sprawdzenia napięcia tkanek. Sprawdzamy porównawczo między prawą i lewą stroną. Możemy sprawdzić też przesuwalność tkanek. Po wstępnej diagnostyce przechodzimy już do samego masażu. Rozprowadzamy oliwkę i wykonujemy masaż. Głaskanie równoczesne oburącz. Od kresy potylicznej przez barki z przejściem na łopatki. Głaskanie krzyżowe. Krzyżując ręce, obejmujemy szeroko palcami od przodu, kciukami od tyłu i rozjeżdżamy się od karku w kierunku barków.
Głaskanie łokciowym brzegiem dłoni. Symetrycznie po obydwu stronach zaczynamy od łokciowego brzegu dłoni, potem stopniowo kładziemy całą powierzchnię naszych dłoni i głaszczemy w kierunku barków. Głaskanie wyciskające, chwytem obejmującym naprzemiennie. Prawa ręka z lewej strony, lewa ręka z prawej strony. Głaskanie opuszkami palców pod kresą potyliczną, od wyrostka sutkowatego do kręgosłupa. Każda strona osobno. Prawa ręka z prawej strony, lewa z lewej. Rozcieranie powierzchowne. Ruchem posuwisto-zwrotnym całą powierzchnią dłoni i palców. Rozchodzimy się od kresy potylicznej w kierunku barków. Rozcieranie opuszkami palców ruchem okrężno-spiralnym od kresy potylicznej wzdłuż kręgosłupa szyjnego i rozsuwamy ruch w kierunku barków. Może być rozcieranie rozbieżne lub zbieżne. Drugim sposobem rozcierania opuszkami palców jest rozcieranie od dolnego kąta łopatki przez przyśrodkowy brzeg łopatki do dołu nadobojczykowego. Ruch prowadzimy przy brzegu łopatki i kończymy w samym dole nadobojczykowym. Ręka niemasująca stabilizuje bark po stronie, po której wykonujemy rozcieranie. Analogicznie z drugiej strony.
Rozcieranie paliczkowe drugim szeregiem zgiętych paliczków, ruchem okrężno-spiralnym od kresy potylicznej w kierunku barków. Wykonujemy to ruchem rozbieżnym i ruchem zbieżnym. Rozcieranie piłowe. Naprzemiennym ruchem posuwisto-zwrotnym rozcieramy łokciowymi brzegami obu dłoni. Rozcieranie nasadą dłoni. Prawa ręka rozciera lewą stronę, a lewa ręka prawą. Chwyt szczególnie polecany przy dużej masie mięśniowej. Rozcieranie opuszkami kciuków. Ruchem okrężno-spiralnym, przykręgosłupowo, z rozsuwaniem się w kierunku barków i od wysokości dolnych kątów łopatek przykręgosłupowo mniej więcej do siódmego kręgu szyjnego. I na przemian od kresy potylicznej do barków i od dolnych kątów łopatek do góry. Ruch okrężno-spiralny blisko wyrostków poprzecznych.
Rozcieranie pod kresą potyliczną, ruchem okrężno-spiralnym opuszkami palców. Jedna ręka z jednej strony, potem druga z drugiej. Ruch od wyrostka sutkowatego do kręgosłupa. Ugniatanie przez odciąganie. Bez udziału kciuków łapiemy między opuszki palców i śródręcze w miejscu, gdzie znajduje się największa masa mięśniowa. Ugniatanie poprzeczne. Na przemian raz jedna strona, raz druga, ruchem przełamującym między palcami a kciukami. Ugniatanie podłużne. Łapiemy między palce i kciuki, staramy się uchwycić łapaną tkankę i ugnieść między palce i kciuki. Ruch od kresy potylicznej w wąskim uchwycie. Im niżej, tym szerzej łapiemy, starając się uchwycić większą ilość tkanki. Ugniatanie podłużne ze wspomaganiem. Po przeciwnej stronie, czyli prawa ręka ugniata lewą, lewa ugniata prawą, druga ręka wspomaga poprzez docisk, ułatwiając tym samym wykonanie to z większą siłą. Też technika raczej wykorzystywana przy większej masie mięśniowej.
Ugniatanie opuszkami palców pod kresą potyliczną, ruchem ściągającym od boków w kierunku do kręgosłupa. Ugniatanie podbierające pod kresą potyliczną. Jak przy ugniataniu podłużnym, palce z jednej strony, kciuk z drugiej. I dla symetrii uchwytu co parę powtórzeń zmieniamy rękę masującą, tak żeby raz kciuk był z jednej, raz z drugiej strony. Ugniatanie odciągające pomiędzy śródręcze i palce bez udziału kciuka. Dla symetrii również zmieniamy ręce. Ugniatanie chwytem krzyżowym. Krzyżując dłonie, ugniatamy od strony śródręcza. Ugniatanie uciskowe opuszkami kciuków okolicy przykręgosłupowej. Symetrycznie po obydwu stronach, utrzymując ucisk przez kilka sekund. Oklepywanie, miotełka. Uderzamy grzbietową stroną rozluźnionych palców. Tą techniką oklepujemy całą powierzchnię masowaną od kresy potylicznej do barków i w okolicy międzyłopatkowej. Następne oklepywanie jest to wachlarzyk. Uderzamy od strony piątego palca przy palcach rozstawionych i tu oklepujemy już tylko w okolicy obręczy barkowej. Ostatnie oklepywanie piąstkowe w miejscu, gdzie było ugniatanie przez odciąganie, tam gdzie jest najwięcej masy mięśniowej. Roztrząsanie dla wstępnego rozluźnienia. Muskanie naprzemiennym ruchem. Wibracja poprzeczna ruchem poprzeczno-zygzakowatym.
I głaskanie równoczesne, jak na początku, od kresy potylicznej do barków z przejściem na łopatki. Dodatkową częścią, którą powinniśmy wymasować przy okazji masażu karku i obręczy barkowej, jest mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Wykonujemy go w pozycji siedzącej lub leżącej. Ja pokażę go w pozycji siedzącej na krześle. Mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy przyczepia się do rękojeści mostka, przechodzi przez obojczyk i kończy się na wyrostku sutkowatym, częściowo na kresie potylicznej. W tej pozycji mięsień jest napięty, widoczny. Oczywiście w tej pozycji go nie masujemy, tylko masujemy w pozycji skrócenia przyczepów i jego rozluźnienia. Głaskanie opuszkami palców drugiego i trzeciego. Palce ustawione wzdłuż mięśnia masowanego. Głaszczemy od wyrostka sutkowatego do rękojeści mostka. Rozcieranie ruchem posuwisto-zwrotnym. Ugniatanie chwytem szczypcowym pomiędzy zgiętym palcem wskazującym i kciukiem. Środkowy paliczek zgiętego palca wskazującego ustawiamy wzdłuż włókien mięśniowych, łapiąc od przodu, kciuk łapie od tyłu mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. Oklepywanie opuszkami palców naprzemiennym ruchem przebierającymi palcami. Muskanie ruchem poszarpującym opuszkami palców za mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Wibracja klasyczna ruchem poprzeczno-zygzakowatym.
I głaskanie jak na początku. Oczywiście analogicznie masujemy mięsień po drugiej stronie, tylko masaż ten wykonujemy lewą ręką. Jest to masaż leczniczy, który stosujemy głównie w kręczu karku, ale symetrycznie możemy go masować z powodzeniem w przypadku protrakcji głowy, czyli wysunięcia głowy do przodu, co jest obecnie coraz częstszą przypadłością ludzi pracujących przy komputerze, siedzących przed telefonami, kiedy ta głowa ucieka nam do przodu, powodując skrócenie mięśni mostkowo-obojczykowo-sutkowych, ich zwiększone napięcie i wtedy masaż karku i mięśni mostkowo-obojczykowo-sutkowych daje sumarycznie dobre roz-, rozluźnienie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, na który zapraszam do mojego kanału. Cześć!